Trzy dni trwał ogólnopolski zlot fanów marki Deu. Trzeciego dnia gościli oni na rynku solnym w Zamościu. W ubiegłą niedzielę rynek solny w Zamościu oblegały samochody marki Deu. Cóż ciekawego w tejże marce? Okazuje się, że miłośnicy Deu, którzy przybyli na trzeci ogólnopolski zlot, potrafią wymienić niezwykle wiele cech wyróżniających te auta. Zamość był trzecim i ostatnim dniem imprezy. Poprzednie dni zarezerwowane zostały dla Lublina i Krasnogrodu. Organizatorzy przygotowali wiele atrakcji dla uczestników z lotu. Warto dodać, że podczas całej imprezy była prowadzona zbiórka na rzecz lubelskiego pogotowia opiekuńczego. Dlaczego dołu? Myślę, że dla wielu z nas jest to pierwszy samochód, który był dostępny w wszelako finansowej kwestii. I. Pokochaliśmy ten samochód za wiele, wiele czynników, które dla nas są upodobaniem. Dzisiejsze spotkanie jest już ostatni, trzeci dzień naszego zlotu. Kończymy tutaj właśnie na rynku solnym. E, mamy do dyspozycji konkursy, e, zbieramy dla Domu Dziecka w akcji charytatywnej wiele artykułów e, szkolnych, zabawek. Na zlocie pojawiło się dełu, szczególnie ciekawe i ważne dla organizatorów. Jest to Lanos, ale tak jak powiedziałem, jest to angielski Lanos, czyli kierownica po drugiej stronie. Jest to auto tak zwa... przygotowane troszeczkę do sportu, czyli ma zmieniony silnik, zmieniony dolot, zmieniony wydech, co będą mogli Państwo później usłyszeć. Ma zmienione zawieszenie, jak i hamulce. Miłośnicy Markidełu przybyli na zlot po to, aby się zintegrować, porównać swoje ukochane samochody, a przede wszystkim po to, aby dobrze się bawić.